Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym Videonewsie. Co prawda znowu w studio, ale dzisiaj na zewnątrz pada deszcz ze śniegiem. Jest dosyć chłodno, chociaż nie na minusie. Jest straszna chlapa i nie za bardzo by to wyszło, jakbym nagrywał <laughs> na zewnątrz. Więc dzisiaj znowu nagrywam Wam w studio elstacjowym w Mogilnie krótkiego videonewsa. Dziękuję Wam bardzo za udział w audycjach, za słuchanie Radia Elstacja, za udział aktywny podczas audycji na Ircu, za pisanie. To fajnie, że jesteście. Miło się wtedy taką audycję prowadzi, jeżeli jest odbiór też z Waszej strony, tak? Taki żywy, aktywny. No bo wiem, że też przecież dużo osób po prostu słucha sobie audycji, a niekoniecznie jest na Ircu, tak? Ale tym, co są z nami aktywnym, też bardzo, bardzo Wam dziękuję. W tym tygodniu tylko dwie audycje. Wczoraj była audycja Pleasant Music z muzyką Wiktorii Zak. Cieszę się bardzo, ponieważ muzyka się Wam spodobała. Zresztą to nie było pierwsze spotkanie z muzyką Wiktorii, bo już wcześniej prezentowałem jej utwory i nawet na początku listopada prezentowałem jej ostatni album Zodiak. Natomiast wczoraj, w związku z tym, że audycja Pleasant Music poświęcona jest jednemu wykonawcy, że Wiktorii w tej audycji jeszcze nie było, zdecydowałem, że właśnie jej muzykę, jej sylwetkę Wam przedstawię i cieszę się, że Wiktoria była również z nami na Ircu. Można było się dowiedzieć mnóstwo ciekawych rzeczy, można było popisać sobie z Wiktorią i Wiktorio, bardzo Tobie też za to dziękuję, że znalazłaś czas, żeby się z nami podzielić tym czasem i być z nami na Ircu i słuchać wspólnie tego, co przygotowałem. A wysłuchaliśmy w sumie 3 albumów w całości. Jeżeli ktoś nie słuchał, to jeszcze do czwartku włącznie będzie można sobie tej audycji posłuchać w powtórkach o 9 i 17 lub po prostu na Mixcloud w naszym takim archiwum audycji. Tam też oczywiście audycja jest do posłuchania i plik MP3 również do pobrania, gdy ktoś chciałby mieć tę audycję u siebie lokalnie na dysku.
W tym tygodniu jeszcze audycja w czwartek. Będzie to, jak zwykle, markowe granie, które dla Was poprowadzę. No i będę się starał, żeby była to audycja na piątkę, ponieważ numer audycji to 3 piątki, 555. wydanie audycji Markowe Granie. Przez to, że jest to najstarsza audycja, która w zasadzie jest od samego początku nadawania, od maja 2008 roku, stąd też no, ma największy numerek audycji. A akurat teraz w ten czwartek przypada 555. No tak. Będę chciał, żeby to była fajna audycja, ciekawa, z mnóstwem nowości. Na pewno Jacek Opatowski, no na pewno tak myślę, że też przygotuje fajną paczkę na markowe granie. Mam już pewną nowość od Naty Frost, także to również Wam zaprezentuję. No i będę chciał ciekawą nowość płytową również Wam zaprezentować. Zobaczymy jeszcze, co do tego czwartku się pojawi. Może akurat będzie to taka świeżynka i taka gorąca propozycja, że pojawi się w czwartek. I w czwartek będzie od razu w markowym graniu. Nic nie obiecuję, ale postaram się jak zwykle, żeby było jak najlepiej. Zachęcam też Was w ten czwartek do słuchania i do udziału aktywnego w audycji, ponieważ będę chciał zrobić wreszcie ten konkurs elstacjowy, gdzie będzie można wygrać płytkę z bogatej już kolekcji płytek, które mam. No i będzie to konkurs tym razem mailowy. Zrobimy konkurs mailowy, związany oczywiście z Radiem Elstacja, z wykonawcami związanymi z Radiem Elstacja i będzie można wygrać powiedzmy 3 płyty. A co? 3 płytki będą do wygrania w czwartek w markowym graniu. W sobotę miała być audycja Beaty Pardeli, naszej ircowej Wiki, z cyklu Elektroniczne Brzmienia, ale niestety Beata w sobotę będzie w pracy. Nie przewidywała, że to będzie, bo przewidywała, że będzie miała audycję, ale wiecie, jak to jest w pracy, tak? Czasami coś wypadnie nagle, dlatego też audycja jest przesunięta po prostu o tydzień do przodu. Za tydzień w sobotę posłuchamy audycji Elektroniczne Brzmienia, a powiem wam, że szykuje się fajny, ciekawy materiał, również częściowo podsumowujący rok 2021. Zachęcam was do słuchania za tydzień w sobotę Elektroniczne Brzmienia. Póki co, powoli, powoli żegnamy listopad, już jutro 1 grudnia. A jako że dzisiaj Andrzejki, to wszystkim <laughs> naszym Andrzejom I tym słuchającym, i tym tworzącym muzykę wszystkiego, co najlepsze. Dla Andrzejów, wszystkich Andrzejów, naszych Andrzejków. Trzymajcie się, dużo zdrowia wam życzymy od całej ekipy Radia Elstacja. No i co? Zapraszam was w czwartek do słuchania audycji Markowe Granie. Start jak zwykle 22. A do tego czasu miłych, fajnych dni. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się.